Będę mówić o wadach biznesu deweloperskiego. Taki proces, nawet jeżeli zaczynamy go od właśnie poszukiwania gruntu, no to może wyjść nam trzy lata. Kolejna trudność to jest no na pewno wysoki próg wejścia w ten biznes. Nigdy naszego kapitału nie będzie wystarczająco. Cześć! Dzisiaj odcinek nietypowy, ponieważ będę mówić o wadach biznesu deweloperskiego i jak ja sobie z tymi wadami radzę. I przechodząc od razu do rzeczy, pierwsza wada najistotniejsza to są moim zdaniem bardzo długie okresy od wyboru działki, przez projektowanie, przez uzyskiwanie finansowania, budowę, sprzedaż. Taki proces, nawet jeżeli zaczynamy go od właśnie poszukiwania gruntu, no to może wyjść nam trzy lata. Jak to możliwe? Normalnie szukamy działki przez rok, e, nie wiem, przez sześć miesięcy, projektujemy przez półtora roku, e, zanim uzyskamy finansowanie, mija kolejne pół roku, budowa, sprzedaż. Okazuje się, że trzy lata nawet to jest mało. Sam mam w swoim portfelu takie tematy, gdzie negocjacje w zakresie zakupu trwało trzy sześć miesięcy, potem projektowanie trwało między rok a półtora. Teraz te tematy nawet budujemy, budowa potrwa rok, ale wydaje mi się, że sprzedaż potrwa nam dłużej niż, niż budowa, więc spokojnie to będą dłuższe okresy. No i powiem Wam szczerze, samemu dla mnie jest to trudne. Właśnie trzeba mieć naprawdę masę cierpliwości. Osobiście co mi pomaga w takich, w takich sytuacjach jest to, że mój dzisiaj ten biznes deweloperski jest zdywersyfikowany. On się nie opiera na jednym projekcie, jednym źródle dochodu, tylko jakby na wielu projektach. I moim zdaniem tutaj no właśnie to, co najlepszego możecie zrobić, to właśnie ogólnie, jeżeli chcecie w ogóle wchodzić w deweloperkę, no to musicie mieć świadomość właśnie tak, że możecie wejść w temat, który mega się przeciągnie. Także ważne jest w ogóle w tym planowaniu tego biznesu myślenie w kategoriach posiadania przynajmniej, nie wiem, jednego niezależnego też od deweloperki źródła bieżącego przychodu, który pozwala Wam na bieżące funkcjonowanie, gdzie Wy no, możecie jakby pozwolić sobie na to, że ten temat będzie miał przesunięcie, bo często może to nawet być, powiedziałbym, nie powiązane w ogóle z jakąkolwiek Waszą winą, że cokolwiek zrobiliście źle w tym temacie. Ja dzisiaj robiąc sześć tematów, no po prostu prowadząc pewną działalność szkoleniową, no powiedziałbym tak, że gdzieś spokojnie do tego wszystkiego podchodzę, no bo no, dzisiaj przy sześciu tematach, no to jestem w stanie, jeżeli przy takim gdzieś tam zostanę poziomie czterech, sześciu tematów raz na kwartał, obecnie no, domykać jakiś tam temat, rozliczać. I to jest taki mój cel właśnie, żeby już tą skalę na tym poziomie utrzymywać. Kolejna trudność to jest no, na pewno wysoki próg wejścia w ten biznes. Nigdy naszego kapitału nie będzie wystarczająco. Zrobimy temat bliźniaka, zainwestujemy w, te, w temat czworaka, okaże się, że nam zabraknie kasy, yy, będziemy chcieli z, tego, z tych czterech lokali przejść na osiem czy na szesnaście i znowu się okaże, że bez tej kasy chodzimy. Dlatego bardzo ważne jest w mojej ocenie umiejętność oparcia tego biznesu na finansowaniu zewnętrznym w jak największej części. Umiejętność właśnie finansowania tego tema- tych tematów w siedemdziesięciu procentach z banku, umiejętność pozyskania inwestora na te nawet trzydzieści procent, no bo po prostu zwyczajnie tej naszej kasy, jeżeli będziemy ten biznes chcieli skalować, nigdy nie wystarczy, nigdy nie będziemy sobie mogli praktycznie prywatnie na nic pozwolić, wyjechać na, nie wiem, wakacje, kupić lepszy samochód, e, zrobić cokolwiek, bo cały czas będziemy po prostu, no niestety chodzić bez kasy, cała kasa będzie nasza w budowach. No to tego też trzeba właśnie moim zdaniem przypilnować i no moje rozwiązanie to jest właśnie umiejętność oparcia tego na finansowaniu zewnętrznym. Kolejna rzecz to jest w ogóle taka niepewność właśnie, jak długo nam zajmie uzyskiwanie pozwol- pozwolenia na budowę. Ja mam takie tematy, gdzie uzyskiwaliśmy te pozwolenie bardzo wyjątkowo krótko, nawet w okresie miesiąca, ale takie moje przeciętne doświadczenie, no to bym powiedział od jakiegoś tam etapu, no to mówię od samym miesiąc może, jeżeli byśmy mówili o okresie, kiedy już złożyliśmy i uzyskaliśmy, no ale tak no od startu projektowania to minimum jakieś trzy miesiące, ale większość tematów to było około roku od innych deweloperów, którzy projektują w, w dużych miastach, gdzie tych inwestorów jest dużo, są duże oczekiwania, jeżeli chodzi o jakieś zadania drogowe dla inwestycji, no to powiem tak, że wiem, że te procesy się wydłużają nawet do dwóch lat. No i kolejna rzecz, no to też ryzyko złośliwych sąsiadów. Może się okazać, że te pozwolenie dostaliśmy sprawnie, a nasi kochani sąsiedzi nam te pozwolenie zaskarżyli. Troszkę nieważne, czy no jest to zasadne, czy niezasadne. Wiem, że nawet odkręcanie no, takich spraw, nawet jeżeli jest niezasadne, to przy, przynajmniej kilka miesięcy może wstrzymać uprawomocnienie się pozwolenia na budowę, no i no, znacznie przesunąć jakby inwestycje, zdecydowanie zwiększyć koszty finansowania. I tutaj znowu opieranie się na jednym źródle dochodu, na tym, że, że mamy jeden temat, który wyjdzie, na który liczymy, że z niego będziemy czerpać zyski. No znowu moim zdaniem no, nie można w ten sposób do tego podchodzić, trzeba zawsze założyć, że pójdzie to wszystko gorzej, wolniej. I tutaj właśnie rozwiązaniem jest robienie skali. Zamiast ładowania, nie wiem, nawet stu procent swojej kasy w jakiś projekt, no to zrobienie zamiast tego dwóch, trzech projektów, gdzie resztę środków pozyskamy od inwestorów, pozyskamy z banku i dzięki temu no, po prostu rozłożymy te ryzyko. No kolejne takie ryzyka właśnie czasowe, no to jest ryzyko przyłączenia naszej inwestycji do sieci elektrycznej, gazowej, wodociągowej. Tak naprawdę no to wszystko, no tutaj najczęściej właśnie to może być problem, że nie mamy przyłącza elektrycznego bądź gazowego na czas zrealizowanego. No i znowu powiem szczerze tak, że myślę, że to, co jest w tej deweloperce w ogóle też najtrudniejsze, to jeżeli właśnie robimy taki jeden temat, na który bardzo liczymy, no to jest po prostu życie tylko tym tematem siedem dni w tygodniu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie, nie posiadanie czegoś takiego, co pozwala nam się oderwać. No i tutaj właśnie znowu polecam mimo wszystko właśnie robienie kilku tematów na raz, albo inaczej w ogóle robienie kilku różnych biznesów. Deweloperka w mojej ocenie, jeżeli to ułożymy z pozycji menedżerskiej, że zatrudnimy inżyniera, zatrudnimy osobę do sprzedaży, nie jest moim zdaniem no, non-stop bardzo absorbującym zajęciem. Oczywiście są etapy, kiedy to wymaga jakieś tam może osiem godzin dziennie, natomiast jak jest uzyskane finansowanie, jest odpalona budowa, jest wybrany wykonawca na stan surowy, no to jest do zakontraktowania przez rok gdzieś tam jedenaście tych zakresów i naprawdę w tym czasie można się różnymi jeszcze innymi rzeczami zająć, nie wiem, choćby flipy, choćby jakiś podnajem, no przeróżne biznesy, nawet biznesy, w których obecnie jesteście. Polecam nie rezygnować z nich za szybko, po to, bo taki bufor luzu zawsze pozwala wiele lepiej funkcjonować zwyczajnie. No i e, chyba ostatnia taka wada, którą chciałbym dzisiaj poruszyć, to jest wada związana z tym, że to jest w ogóle bardzo szeroki zakres wiedzy, mnóstwo zawodów wokół tego jakby tej branży funkcjonuje. No i znowu ja osobiście to rozwiązuję w ten sposób, że nie oszczędzam na współpracy ze specjalistami. Uważam, że po prostu trzeba zatrudnić, nie uczyć się na swoich błędach, tylko zatrudnić ludzi, którzy już się na tych swoich błędach dużo nauczyli, którzy nam po prostu zaoszczędzą mnóstwo pieniędzy i stresu, zwyczajnie na siebie zarobią, a naszą rolą jest bardziej koordynowanie tego biznesu. Jeszcze tak sobie gdzieś tam mam na uwadze jedną jeszcze bardzo istotną taką wadę, co mi się też przydarzyło, że może być taka sytuacja, że projektujecie jakąś inwestycję, właśnie zaczynacie od początku, e, od szukania działki, potem wynegocjujecie, przyklepiecie to jakąś tam umową przedwstępną, bardzo długo Wam się zejdzie na projektowanie, a w międzyczasie odwróci się rynek i ten produkt, który Wy wymyśliliście do sprzedaży, no okaże się, że na, na, po, po roku, dwóch od, od podjęcia decyzji absolutnie nie jest pro, produktem jakby tutaj, który rynek szybko jest w stanie wchłonąć, więc Znowu to jest takie w ogóle ryzyko zmiany rynku w bardzo długim procesie inwestycyjnym. Już mając jakąś bazę doświadczeń i też popełnionych błędów, powiedziałbym dzisiaj, że no mimo wszystko o wiele bardziej stabilne w zakresie wchłonięcia danej inwestycji przez rynek są inwestycje z małymi lokalami niż dużymi. Ja dzisiaj też realizuję takie inwestycje właśnie domowe, dom, domy z garażem, które w momencie, kiedy zaczynałem projektować, bardzo szybko się sprzedawały. Bardzo fajnie to schodziło i no, kiedy się ten jakby układało pomysł na biznes, na, na projekt, wydawało się, że wszystko jest jak najbardziej ok. My sobie oczywiście poradzimy, natomiast no, jest pewien koszt tego poradzenia i koszt pewnej cierpliwości i energii, no bo inny jest komfort sprzedawania czegoś w trakcie budowy, inny jest tego, jak już jest wybudowane i gdzieś ta sprzedaż dopiero na przykład powoli, powoli no, dochodzi do stu procent. Może się nawet okazać dzisiaj, sam, sam, sam jestem ciekaw, czy na przykład wystarczy nam kwartał, czy dwa kwartały, czy cztery, żeby właśnie dokończyć sprzedaż inwestycji domowych, które są wybudowane. Także znowu, co mogę dzisiaj powiedzieć? Na pewno jeszcze raz dywersyfikacja, ale też po prostu celowanie w projekty z małymi lokalami, po prostu, które będzie o wiele łatwiej upłynnić w dobrych lokalizacjach. One są bardziej, powiedziałbym, kuloodporne na zmiany różnych trendów. Takie małe lokale zawsze oprócz typowego konsumenta kupi też inwestor. Także ten rynek jest o wiele szerszy. Powiem tak, że wydaje mi się, że w ogóle deweloperka zmierza w takim kierunku, gdzie tych domów po prostu my jako deweloperzy budować nie będziemy, ponieważ będą one za drogie do, tak bym powiedział, masowej produkcji i sprzedaży. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o wady biznesu deweloperskiego. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Wam do myślenia. Każdy biznes ma wady i każdy biznes ma swoje zalety. Właśnie może jeszcze chwilę o tych zaletach, ponieważ e, tak naprawdę mimo tych wszystkich wad, ja myślę, że będę robić ten biznes do końca życia. A dlaczego? Ponieważ jeżeli, no po pierwsze już się tą kompetencję zdobędzie, wejdzie się w ten rynek, nauczy się tego procesu, no to są, no co by nie mówić, cały czas ogromne pieniądze do zarobienia. I jeżeli jesteś już w takim etapie, kiedy tych inwestycji jesteś w stanie i umiesz zrobić kilka, umiesz robić te rzeczy hurtowo, no to nawet jeżeli z jakiegoś tematu zamiast zarobić milion, zarobisz pół, albo zamiast zarobić dwóch milionów, zarobisz milion, a robisz ich po prostu kilka, no to i tak na koniec dnia zarobisz e, olbrzymie na tym biznesie pieniądze. E, to, co jest ważne, to chyba, żeby się nie zrazić na takim etapie, że właśnie będziemy szukać działki pod bliźniaka, znajdziemy tą działkę, będziemy ją pół roku projektować, Potem będziemy kolejne pół roku uzyskiwać pozwolenie na budowę, minie pierwszy rok, zanim uzyskamy kredyt deweloperski, minie pół roku, zanim to wybudujemy, minie kolejny rok, to mamy już dwa i pół roku, zanim to sprzedamy, jeszcze to pół roku i się okaże, że zajmowaliśmy się projektem dwóch lokali, na którym mogliśmy zarobić, nie wiem, sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy przez trzy lata i się okazuje, że nasze koszty życia miesięczne były wyższe niż zysk z tego tematu. Tutaj po prostu, żeby to wszystko, powiedziałbym, zrównoważyć te wady, po prostu trzeba działać w pewnej skali, która powoduje, że no, po prostu realizacja takiego projektu, czy to jest właśnie projekt dwulokalowy, czy nie wiem, piętnastolokalowy, czy dwudziestolokalowy, może się okazać, że ten czas budowy jest dość podobny. No może się okazać, że ten większy budynek będzie, czy większa inwestycja może będzie budowana nie przez rok, a przez półtora. Natomiast no, skala tych lokali, jeżeli załóżmy na każdym, jak jeżeli na dwóch jesteśmy w stanie zarobić, nie wiem, po siedemdziesiąt tysięcy na każdym, a w tym samym czasie zrobimy tych lokali, załóżmy dla uproszczenia dwadzieścia, no to nawet jeżeli dany temat robiliśmy trzy lata, no to zyski z dwudziestu takich lokali, no to będzie półtora miliona złotych, a nie sto pięćdziesiąt tysięcy z dwóch. Także to robi tą różnicę i to robi to, że ta deweloperka dla niektórych może być fajna, a nie dla niektórych nie. To tyle, jeżeli chodzi o moje przemyślenia na temat wad i zalet. Ja ten biznes już myślę, że będę robić do końca życia. Uwielbiam to i tyle. Trzymajcie się. Cześć.